Mamy. Dobra, no leci Fire Serpent albo kurwa rzadki w pierwszej. Te 50 też jest dobre, tak?
Jaka oferta mi tego nie pokryje?
Ta P90 Factory New 1800 dolków.
Ześ wciągnął Kubusia w hazard Jasper Sat.
Chłopie, daj mi spokój.
Ty jesteś jebnięty, nie?
Nie no, muszę sobie dodać kurwa rosołu.
Chuj masz jaja.
Spokojnie, spokojnie.
Ja chcę tą skrzynkę. Jest! Jest!
Żebym nie rozlał, żebym nie rozlał.
Kurwa, StatTrak, jest!
Dobra, dawaj kurwa tego kałacha. Czy on tam gdzieś przeleciał, czy mi się wydawało? Dobra, mamy piątą skrzynkę. To chcemy, to chcemy! Ej, wyjebało mi gierkę.
Oj. Oj! I tu mamy 1000 zł, jak to jest Factory New. 900.
Już ci mówię.
Albo 8, 900 albo 850, coś takiego.
709 zł.
Nie, nie, a jaki to jest stan?
Nie wiem, jak to sprawdzić.
No, masz ten, daj na I, daj na I.
Najechać?
No albo na I.
Lekkie zużycie, minimal wear.
A, to dlatego jest tańsza. To już ci się zwróciły dwie skrzynki. Mogę chociaż w StatTraku dać, bo w StatTraku 400 dolków ma.
Dobra, dawaj mi Fire Serpent.
Żirka też coś tam ma.
O kurwo ty! Dawaj go nam! On tam czeka, Dawid, on tam czeka!
Sfisiowałeś.
Podobno przy Jungle Girl od Leosi daje czerwonego AK-47.
Czekaj, zmienię piosenkę, bo tutaj naprawdę... Dawid, jak ty siedzisz, to ty się tak zaciekawiłeś.
No bo ja kocham CSGO.
Rozumiem.
Chłopie, ja mam w tej grze 4,5 tysiąca godzin, ja kocham takie skiny. To stare są jeszcze lepsze.
Rozumiem w takim razie. Kurwa, dawaj go!
Poszła, kurwa!
Dobra, 10. skrzynka jest za nami, nie?
Ja tutaj tylko przypomnę, to jest 2000 zł.
Okej. Warto.
Nice.
Więcej.
Kurwa, dawaj mi tego kałaszka. Dawidek! Zaczynam się denerwować. <laughs> Dawidek!
Ach. Nie no, da, da, da.
Wkładaj Jakuba do ryja, proszę cię! W tym momencie, kurwa! Fire Serpent! Tackaj, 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 tackaj! O kurwa, o Jezu, oj, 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 oj.
Ale! Kurwa, szkoda. No daj! Ty kurwa.
Szkurwa!
Kurwa, jesteś, kurwa, jesteś.
Nie no, Dawid, na co my liczyliśmy?
Nie, jest okej, stary, wiesz, masz AWP Graph. To już jest dobry, dobry przedsmak wszystkiego. Zaraz Fire Serpent Statue. Oj, jej, jej.
Dobra, dawaj mi tego kurwa Kałasznikowa w tym momencie. Albo kurwa to P90, nie no, kałacha. Aha, XD, nie wnikam. Dobra, musi być zmieniona muzyczka na coś mocnego.
Dawidex!
Kurwa, dawaj go!
Factory New Statue. O, dobra, to jest też fajne.
To kurwa kosztuje 600 zł.
No, ponad.
Dobra, zostało nam kurwa, dajesz, nie ma kurwa, dawaj to! To P90, to P90.
P90 Factory New.
W tym momencie.
Masz już dwa fioletowe z trzech, jeszcze jeden tylko brakuje. Różowy, kurwa, to różowe.
Ja pierdolę, tu jakaś ta skrzynka ma dobry vibe. Bo tu nie liczysz tylko na kosę. Chuj w tą kosę, ty jej nawet nie chcesz. Ty liczysz, stary, tutaj na te rzeczy. P90, ognisko, kurwa. Otwieraj się, Sezamie. Nie no, Dawid, chciałbym krzyknąć. Opa! Ja pierdolę.
Kurwa, dej! Chuj bym też chciał zobaczyć tego Fire Serpenta.
Kurwa mać.
Aj. Bo jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze jest ten Fire Serpent w którejś ze skrzynek.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. To wszystko, to jest tylko kwestia tego, żeby to po prostu wpadło, <laughs> tak? To się nie ma co złamać. Odpalam kapitana. Ja pierdolę.
Wuja, puszczaj kapitana, niech Dawidek zatańczy IFD.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 15 skrzynek.
Plany na wieczór to nie spać do rana. Zamach na party, bo wciąga nas hałas. Pokład się buja, z nim ekipa cała. Party no czytaj, to dobra zabawa.
Ja.
Kurwa, daj, że tego Fire Serpenta do chuja.
Nie dajemy zasnąć, to nas tu od światła nie gasną, noc się nie kończy, choć za oknem jasno.
Kurwa, Jezus, daj go!
Ojej. Ale on jest kurwa straszny, jak go widać.
On jest, on jest! On tam jest w tej skrzynce, tylko musi wypaść.
On jest...
Nie no, muszę dać głośniej piosenkę, bo to jest chuj.
Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to baila kapitan, lecimy z załogą. Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to baila kapitan, lecimy z załogą. To baila kapitan,
Ja nie wiem już, co ja mam zrobić, Dawid.
Musimy wierzyć, musimy wierzyć. Widzowie też muszą wierzyć.
to baila kapitan, to baila kapitan.
Widzowie, uwierzmy w to. Dobra, to nie ma co się kurwa cackać, ja otwieram teraz tą skrzynkę i to kurwa leci.
Długi lot, będzie pysznie, bąbelki noszę w walizce. Dzięki widzom wiem, że będzie, lepiej mi nie było nigdzie.
Kurwa no, ja też chcę to zobaczyć do chuja.
Pełno pomysłów mam, zapnij pasy, Spełniam marzenia
Chcę być świadkiem.
Kurwa, dawaj go!
Lecą komunikacje.
I was here, I was here.
Wciskam play, lotu start. Łapie mnie nocny vibe, nocny vibe, nocny vibe. Tańczę cały czas, lecę jak samolot, to baila kapitan. Lecimy z załogą, tańczę cały czas, lecę jak samolot, to baila kapitan.
Co za suka.
Minus 10 koła event.
Lecimy z załogą, to baila kapitan.
Kurwa, myszka mi zgasła. Rozładowała mi się myszka, to znak, żebyśmy już nie otwierali.
To baila kapitan.
To znaczy, żebyś ładował więcej. <laughs>
To baila kapitan.
Że musisz załadować, chłopie, to jest taki znak.
Ja pierdolę. Dobra, zostało już naprawdę. Jesteśmy na finiszu, widzowie. Nie wiem, co tu włączyć za piosenkę.
Tata tańczę cały czas.
Nie no, odpalam kurwa White Widow. Widzowie, musimy w to uwierzyć.
Мы убежим, все будет просто. Ночь упадет, небо уронит. И пустота на перекрестках, и пустота нас не догонит. Не говори, непонятно, только бежим, только не мимо, лучше никак.
Jaka szmata!
Trzy ostatnie, kurwa.
Kim ty jesteś, chłopcze, you don't wanna be. Kiedy wchodzi biała wdowa, to się nie odzywa nikt. Chciał dziesiątkę moi ludzie, ale my nie gramy w ski.
No i niestety, minus 10 koła event.
Duży kwit leci mi na konto, nie puści go blik, yeah. Jedzie do mnie tati jak do mnicha to Sheina. Suka blada od benzo, wygląda jak nieżywa. Przejmujemy grę, bo się okazja nadarzyła.
Ja pierdolę.
Pytanie na dziś, czy moja głowa to tu wytrzyma.
Szkoda, szkoda.
Rozjebałem chłopa Supreme, to był designerski pierdol. Ona po kątach się kurwi, mówi, że jest seksworkerką. Ja pracowałem na życie, zawijałem to w sreberko. Ty wypracowałeś se opinię cioty z miękką ręką. Robię swoje po swojemu, a ty robisz na odpierdol. Ona poza sianem i tematem to w głowie ma pęto. Mówisz to.
Tak, dawaj, a dawaj, nie, cofnij, cofnij tą pianę morską.
Zrobić z nich żeby mieć większe szanse na serpenta.
Daj jednego z przodu i 9 po środku, jednego na końcu.
I na końcu. Dobra. I to miało być minimal worki, tak?
Teraz z innej Ta, minimal worki albo Factory New.
Przecież to nie ma szansy się udać.
Ma, Kubuś. Kuba, nie możesz teraz zwątpić to, kurwa, to jest kluczowe! Chłopie, albo się odbijamy od dna, kurwa, albo jesteśmy na dnie.
Tak, tak.
Ale pójdziemy razem na to dno.
Dobra, wrzucam też z tego.
To nie bajt debile XD.
Co miałem jeszcze wrzucić? Dobrze robię?
Ta. Ile masz ich? Przelicz je.
8 tu i aha, jeszcze jeden teraz jakiś.
Co na grzale wariacie?
No, jeszcze jeden. Powinieneś mieć jakiś MW albo Factory New. Do góry. Nie, kałacha nie dawałeś. Duale coś musi być. No jak, kurwa?
Chyba że tego Famasa. Lekkie zużycie.
A, Famas był. Famas był, no, był Famas.
I na koniec to.
I teraz tym... Ta. Chłopie, być albo nie być!
To jakaś piosenka?
Chłopie, no musi.
Co ty proponujesz?
Kurwa.
Może kapitan?
Nie no, kapitan chyba tam już rozładowaliśmy moc.
Jest przeruchany, to już nie dał. Kurwa mać. Zaproponuj coś, ja już stary po prostu. I musisz stać Jakuba, <laughs> jeszcze musi coś wydarzyć, kurwa.
Kurwa, no nie wiem.
Może bez kitu dycha.
Zapytaj się Dzinolda, czy ma dalej pich ryju po chuligu.
Nie, biorę twoją piosenkę, co wychodziłeś do walki.
O, ja dropnąłem przy niej kosę.
Dobra, widzowie. To jest nasza ostatnia szansa.
Chłopie, ja chyba ładuję double Jakuba, nie?
Co ty kurwa robisz, wypierdol tego XD.
Dual Berettas, chłopie, dual Jakubas.
Wkładaj to, kurwa, to się zaczyna.
Dobra. Chłopie, to są najszczęśliwsze. Dobra, czekaj. Oj, nie zrobię, nie zrobię!
Dalej, Dzinol, bo to się już rozkręca.
Nie dam rady!
Kurwa, 10 wyprzedaż, Fire Serpent, jesteś gotowy szybko, bo ja to kliknę chcę.
Nie dam rady!
Nie buduj napięcia, którego nie rozładujemy, kurwa, wkładaj!
Dobra, jeden! Dobra, lewy daję!
Poszło! Kurwa, myślałem przez chwilę, bo zobaczyłem kałacha. No i chuj, to by było na tyle. <laughs>
Ja pierdolę! Ej, też myślałem, że to jest Fire Serpent. Kurwa mać.
Nie no, ale nie ma tak źle, on kosztuje 180 zł. A kontrakt nas kosztował <laughs> 2 koła. No co mogę powiedzieć?
No niech to ligo, no za tydzień nam się uda, no za tydzień wrócimy silniejsi z większym budżetem po prostu.
10 koła poszło w pizdę, no i co mogę powiedzieć, no.
Będziemy kupować.